Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać album. Album dość duży, będzie troszeczkę mi tutaj gorzej go pokazać. <laughs> Troszeczkę ciężko, ale mam nadzieję, że damy radę. Album A4 w pudełku. Tutaj mamy pudełko na ten album. Wykonany jest z kolekcji Mintaya Marina. I cóż, przechodzimy do oglądania. Tutaj mamy pokryweczkę, którą ściągnę. I tak się prezentuje album. Ten album, myślę, że jeżeli oglądacie film na moim kanale, to może Wam się skojarzyć z innymi albumami, bo jakiś czas temu robiłam, a właściwie chyba rok temu, robiłam album ślubny w takim stylu rustykalnym i właśnie na podstawie tego albumu robiłam właśnie ten album. Tak jak widzicie, no on jest, całość jest tutaj wykonana z tej kolekcji. Tutaj mamy taką siatkę super, słuchajcie, ja ją zamówiłam w sklepie zielonekoty.pl. No powiem Wam, że jest rewelacyjna, w ogóle fajnie mi się wpasowała tutaj do tego całego albumu. I w ogóle no sama ta siatka jest po prostu genialna, uważam, że to wygląda świetnie, więc <laughs> zrobiłam taką siateczkę. Tutaj w środku mamy napis album pociągnięty glossy. Tutaj elementy die-cutsy, tutaj takie muszelki dałam właśnie pod. I tutaj mamy wstążeczkę i pod wstążeczką mamy, tak jak widzicie, kotwicę. Może nie widać, że to jest album ślubny, bo też nie ma jakichś odwołań takich typowo ślubnych, ale wiadomo, że jak już to będzie wypełnione zdjęciami, no to wtedy to już nabierze tego takiego ślubnego charakteru. No ale taka kotwica, słuchajcie, kotwica, zakotwiczeni w miłości. Dobra. Biała sprężyna. Tutaj mamy pod spodem ten taki papier inteligatorski Imitilian, który ja uwielbiam i też mam go tutaj z tyłu i oczywiście moja piecząteczka. Nie mogłam przybić na tym, bo by nie było widać, więc zrobiłam taki panel. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Tutaj w środku okładka po prostu jest pusta. Pierwsza strona. Na pierwszej stronie mamy matę. I też tutaj nie dawałam dużo jakichś takich ozdobników i jakichś dodatków, z tego względu, że tutaj to wszystko jest już tak zdobne, że naprawdę ciężko by było cokolwiek tutaj jeszcze dołożyć. Ja będę tutaj w trakcie po prostu przesuwać ten album. Mam nadzieję, że to jakby nie będzie dla Was przeszkodą w oglądaniu. No ale myślę, że też fajnie, jak to po prostu jest bliżej, jak wszystko widać. Także tutaj pod tą matą mamy też podklejony kawałek papieru, tak żeby troszeczkę tą matę wybić. Też to jest jakby pierwsze zdjęcie, więc fajnie, żeby ono było takie bardziej zaznaczone.
Dobra. Kolejna strona. Kolejne strony są strony bliźniacze, tak jak widzicie, nawet z tym samym papierem. Tutaj po prostu mamy maty. Mamy tutaj buteleczkę taką, on to jest też wycięte, to są dwa elementy naklejone na siebie. A z tej strony nakleiłam latarnię morską i też mamy dwie maty na zdjęcia. Tutaj oczywiście zawsze można tych mat sobie dorobić więcej i jeszcze tutaj powkładać do albumu. Zawsze taki album daje jeszcze taką możliwość. Kolejna strona. Tutaj mamy taki typowy wodospad i tutaj z boku też jest przyklejony element dodatków do wycinania. Powiem, że ostatnimi czasy bardzo lubię wycinać i, znaczy może tak, bardzo lubię wycinać, bo też mam dobre nożyczki, ale bardzo też lubię jakby te elementy wykorzystywać. Może tak, może nie samo wycinanie, ale wykorzystywanie elementów bardzo lubię, bo fajnie one tak uzupełniają całość. I też tak jak widzicie, no tutaj bez tego było troszeczkę łyso, a już z tą butelką wygląda fajnie. Kolejna strona to jest też po prostu mata. Tak jak widzicie, to fajnie po prostu tak tworzy taką stronę taką lekko layoutową. Wiadomo, tutaj nic nie dodaje, dlatego że mamy sprężynę, więc tutaj wszystko musi być raczej na płasko, żeby nam tutaj nic później nie odstawało, bo ten album by nam się po prostu rozrósł zbyt mocno, jeżeli by tutaj było zbyt dużo dodatków. Tutaj mamy dwie kieszonki. W tej kieszonce mamy taką matę, która jest z jednej strony ozdobiona dziurkaczem, a w tej mniejszej mamy po prostu dwie maty. I tutaj mamy koło sterownicze, tak to się chyba mówi. Tutaj mamy dwie maty otwierane, ciach i ciach, więc cztery zdjęcia się zmieszczą. Tutaj też już nic nie dodawałam, bo tutaj ten papier jest taki już za bardzo ten wzorzysty. Tutaj są dwie maty, tym razem pionowe. I tutaj mamy taka kieszonka, trochę belly band, ale poziome. I tutaj mamy dwie maty i te maty też są właśnie wykończone. I teraz ja też zrobiłam tutaj taki, może nie stoper, bo jeżeli da jakiś taki malutki element, nazywam to stoperem, natomiast tutaj po prostu mamy drugą kieszonkę. Z tego względu, że po prostu jeżeli by była sama ta opaska tylko, to wszystko by nam wypadało. A no wiadomo, że tego po prostu nie chcemy, żeby nam zdjęcia wypadały z albumu. Także ta druga kieszonka temu zapobiega, a też wygląda to po prostu fajnie. Tutaj mamy taki wodospad, ale nieregularny. Raz, dwa, trzy, cztery. Także 8 zdjęć wejdzie. Też myślę, że to taka nieregularność fajnie wygląda. Tutaj na tym motywie z desek mamy dwie maty. Jedna mata jest pionowa, druga pozioma. I tutaj mamy też kwiatuszki i te kwiatuszki również są wycięte. Jak wycinam często te elementy, to sobie myślę, że o matka, coś brzydko wycięte jest, coś tam jest nierówno, niedocięte, ale tak jak widzicie, czy tutaj widać, że coś jest niedocięte albo że jest brzydko? No nie widać, to... A fajnie dodaje takiego wykończenia stronie.
Tutaj mamy strony, tak jak widzicie, te papiery się powtarzają, bo też się staram tak, żeby wykorzystać wszystkie te wzory i żeby też one jakby nie następowały po sobie, tylko po prostu tak, żeby było to usystematyzowane. No, żeby ten album po prostu też nie był jakiś taki monotonny i też żeby był różnorodny. I tutaj mamy też dwie kieszonki, ale tym razem kieszonki takie poziome. I tutaj mamy matę jedną i tutaj w tej dolnej kieszonce mamy dwie maty i oczywiście całość wykończona dziurkaczem ozdobnym. Ja wykorzystałam tutaj dwa dziurkacze w tym całym albumie. Jeden dziurkacz to jest ten taki duży Marty Stuart, a drugi to jest AK Tools i to jest ten mniejszy. Ja bardzo lubię właśnie wykorzystywać w albumie tak max właśnie dwa dziurkacze, bo uważam, że wtedy to wszystko jest ze sobą spójne. Ja to bardzo lubię. Tutaj mamy głęboką kieszeń i w niej również mamy maty wsadzane, wykończone tutaj tym pięknym dziurkaczem. Także to jest ta głęboka mata. A tutaj mamy, to jest kieszonka z wykrojnika. I tutaj mam przyklejone, troszkę już jest ciężki z tej strony, album i mi spada. Mamy wykończone tutaj po prostu kokardką. I tutaj wsadzamy do kieszonki maty. I teraz tak, następna strona. Na tej stronie mamy, ta strona, słuchajcie, to jest jedna z moich ulubionych. Mamy dwie maty przyklejone, pionowe i ten piękna tutaj kotwica. Oczywiście ta kotwica jest niedoklejona. Czy ja coś tutaj mam, żeby Wam to pokazać. Tak standardowo jak w większości albumów, tak się robi, kiedy coś naklejamy. Tutaj oczywiście możemy spokojnie wsunąć zdjęcie, przykleić, nie ma problemu, wtedy będzie nam lekko nachodziło na zdjęcie. No także no bardzo mi się podoba, uważam, że to jest spójne. Jakby więcej już bym tutaj nic nie dodawała, bo uważam, że tutaj już ta strona po prostu jest gotowa, zwłaszcza że druga jest troszeczkę bardziej, tutaj mamy więcej zdobienia, więc one jakby tak pasują do siebie, ale jednocześnie nie są obie jakieś takie mocno przytłaczające. I tutaj właśnie na tej stronie mamy belly band, taki typowy belly band, czyli tą opaskę pionową i mamy dwie maty za opaską. Tych czerwonych desek się bardzo bałam, ale powiem Wam, że uważam, że super wyglądają w albumie i bardzo mi się one podobają. Kolejna strona, to też tak jak już mieliśmy takie dwie podnoszone maty i tutaj też mamy buteleczkę i w buteleczce jest muszelka i to też jest tak, że po prostu nakleiłam jedno na drugie. Z tej strony mamy matę pionową i na tej macie mamy tutaj przyklejony latarnię morską. O matko. Tutaj jest jeszcze miejsce, więc tutaj można było ewentualnie coś jeszcze przykleić, ale zostawiłam już to miejsce wolne, żeby właśnie troszeczkę tego też pięknego papieru było widać, ale oczywiście, że tutaj przykleimy zdjęcie, też będzie to fajnie wyglądać.
Oj, tu za dużo wzięłam. Tak? Nie, dobrze. Dobrze, mamy tutaj troszeczkę, widzicie, grubszą stronę. Myślałam, że po prostu mi się dwie złączyły. O, ale nie, to jest jedna. I tutaj mamy po prostu taką typową kieszeń dolną, trzy maty, też wykończona dziurkaczem, połączenie tych żółtych desek ze statkami. Tutaj na tej stronie mamy po prostu dwie maty, ale podnoszone, tym razem pionowe. Także cztery zdjęcia też się zmieszczą i też tutaj po prostu widać ten piękny tutaj taki wzór. Ślicznie to też wygląda, jest piękne i też właśnie przy wykorzystaniu czegoś takiego mamy możliwość zostawienia właśnie jakiegoś wzoru, ale też oczywiście można było zrobić tak, tutaj dać dwa zdjęcia, na odwrocie dwa zdjęcia, ale tutaj w sumie dwa zdjęcia też możemy przekleić, także jeżeli ktoś by chciał, to oczywiście nie ma żadnego problemu, absolutnie. I ostatnia strona też jest taka, która już była właśnie na tych deskach, pionowa, pozioma i tutaj mamy koło ratunkowe i na to koło też nakleiłam kotwicę. Też myślę, że fajnie to wygląda. No i słuchajcie, to już jest cały album. Album ślubny dla pary, która będzie brała ślub na Rodos, więc myślę, że album jak najbardziej będzie w klimacie całego ślubu. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że album Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście na moją grupę Scrapuj, co ja narobiłam. I do oglądania moich kolejnych filmów i do zostania na moim kanale. Trzymajcie się. Pa!